Witam bardzo serdecznie. Mieliśmy wykład już na temat zdrowego odżywiania i prawidłowego odżywiania, o zmianie sposobu odżywiania. I teraz Bogusia gotuje nam, zademonstruje <laughs> nam danie właśnie takie zdrowe, przede wszystkim składające się z warzyw i z mięsa. My już mamy to przygotowane warzywa. To są brokuły pokrojone, papryka w trzech kolorach, pomidor, czerwona cebula, cukinia i mamy pokrojone już doprawione mięsko oliwką, ziołami, sól i pieprz.
Z indyka, mięsko z indyka.
I będziemy mięso z indyka, z piersi indyka. I będziemy gotować, będziemy pokazywać, jak to łączyć i jak to robić. Tak, i teraz wrzucamy po kolei warzywa na rozgrzany tłuszcz, najlepiej na woku. Wrzucamy cukinię, podsmażamy ją. Przede wszystkim to danie, dlaczego wybrałyśmy pierwsze takie danie?
No to jest w zasadzie gulasz.
To jest gulasz warzywny z dodatkiem mięsa.
To będzie gulasz.
Nie gulasz mięsny z dodatkiem warzyw czy surówki, tylko to jest gulasz warzywny. Dlaczego wybrałyśmy to danie? Dlatego, że jest przede wszystkim zdrowe, ma dużo warzyw i dlatego, że jest szybkie w przygotowaniu. To jest dla nas najważniejsze. Teraz lekko podsmaża Bogusia. Ja może przedstawię Bogusię, Bogusia Żuchniewska,
Dzień dobry Państwu.
moja przyjaciółka, która właśnie świetnie gotuje i potrafi z niczego zrobić coś, bardzo dobre dania. Dlatego ja ją wybrałam i poprosiłam o to, żeby... Nawet nie poprosiłam. <laughs> Powiedziałam, że ma to robić po prostu.
<laughs> Tak właśnie było.
I się zgodziłam. Tak było. I dlatego, że jest bardzo dobra, nie jest z wykształcenia, broń Boże, kucharką, ale robi to po prostu świetnie.
Ale moja mama była.
O, mama była. Tu w międzyczasie gotuje nam się ryż, bo to będzie danie obiadowe z ryżem. W ilościach takich, jakie Państwu. Porcję, jaką tutaj mamy zrobioną, to jest, to jak przygotowujemy, to wszystko to jest mniej więcej dla 4 osób będzie obiad. Także tak, podsmażona jest cukinia, teraz się podsmaża papryka
Tak stopniowo będę dodawała
i stopniowo będą dodawane właśnie warzywa do dania.
warzyw.
Na końcu na pewno będą pomidorki, bo one najszybciej, tak? Tu się gotuje ryż, a mięsko pewnie już trzeba będzie. Warzywa nam się smażą, one są czyste, nie ma soli, nie ma przypraw, nie ma ziół. Będzie doprawiany sos, który jest tutaj w międzyczasie przygotowany, koncentrat pomidorowy.
Tak, zioła prowansalskie będą, one będą do mięsa czy do warzyw?
Do warzyw.
Do warzyw, zioła prowansalskie, tylko zielo.
Tak, ale mięso będzie też później połączone.
Mięso jest już wcześniej, lekko było zamarynowane i one już ma troszkę soli, trochę pieprzu i zioła i oliwką zostały posmarowane. Natomiast same warzywa nic. Tu jest zrobiony sos, koncentrat pomidorowy z wodą rozrzedzony, troszkę chili i przypraw do smaku. Tylko cały smak i przyprawy nada nam sos pomidorowy, który później zostanie wylany na wierzch, na całe danie. Na patelni nam się smaży mięsko, ponieważ jest dosyć drobno pokrojone pierś z indyka, więc ono się bardzo szybko nam usmaży. To jest kwestia 3 do 5 minut.
Tak.
Jeszcze czosnek będzie dodany do sosu. Ja przepis oczywiście podam na tablicy, co, jak, z czym, jak zrobić sos i jak zrobić właśnie te warzywa, w jakim mniej więcej będzie podane dla 4 osób proporcje.
Nasze danie obiadowe jest prawie gotowe. Teraz pokażę Państwu nasz kolorowy wok. Tu są warzywka połączone z mięskiem.
Już z mięsem. Do tego wlewamy,
Teraz zalewam to pomidorowym sosem.
który jest przygotowany z czosnkiem, z ziołami prowansalskimi, koncentrat pomidorowy z wodą, żeby to było troszkę rzadsze, nie było kwaśne i nie było gęste bardzo.
Tak. Tak.
I to mieszamy. Oczywiście wiecie Państwo, że po kolei warzywa, które według twardości je dusimy. Tak? Zaczynamy od cebuli, cukinii, papryki, bo to one troszkę najdłużej. I na koniec dajemy świeże pomidory. I brokułę przed pomidorami jeszcze.
Tak, brokuły.
Bo brokuły też nie powinny dłużej chyba niż parę minut tylko być w wysokiej temperaturze, żeby nie straciły swoich.
Mhm. Tak. Dobrze.
Możemy oczywiście kombinować, robić same zielone warzywa, bo są bardzo zdrowe, tak? Wszystko co zielone jest. Mogą być same czerwone tylko warzywa. Może być sam gulasz warzywny. My pokażemy później, Bogusia pokaże, jak to można zrobić, to danie pokazać na talerzu. Kiedy jest sam warzywny, tylko gulasz podany, jeśli ktoś jest wegetarianinem lub właśnie z tym mięsem, ale tutaj jest niewielka ilość mięsa. Danie już jest praktycznie gotowe.
Mięsko tutaj jest tylko dodatkiem.
Dodatkiem. Mięso jest tylko tak dla koloru. Może bazą są warzywa.
Bazą tego jedzenia, tak, warzywka.
A tak jak wiemy, seniorzy powinni przede wszystkim jadać warzywa przynajmniej lekko zblanszowane, obgotowane, surowe to tylko mogą być sałaty. To surowe jadamy. Natomiast już to tak jak Kasia Misztela w wywiadzie wcześniej powiedziała, że Nasze układy pokarmowe są już lekko zmęczone i nie powinniśmy jadać za dużo surowizny.
Tak.
Przynajmniej trochę zblanszowane, czyli tą godzinę, dwie, albo sparzone, minutę, dwie obgotowane, albo sparzone tylko wrzątkiem. Może
Nasze jedzonko dochodzi i można je wyłączyć. Teraz nałożymy na talerzyk ryż.
to jest oliwka, to nam już nie będzie potrzebna.
Troszkę udekorujemy.
<clears throat> Zaraz zobaczcie Państwo, jak można ładnie udekorować talerz. Nałożyć jedzenie, żeby wyglądało tak apetyczniej bardziej, bo my to tak pac na środek, pac na to gulasz i to wszystko tak się razem później miesza.
A szczególnie mają, jak się jest samemu, prawda?
A to jeszcze jak nikt nie widzi.
Jak się obiad gotuje.
Tak, dokładnie. No, to jest tak i byle jak.
I się je byle co i tak po prostu byle jak. Nie przy stole, tylko gdzieś na kanapie, przy telewizorku, bo taka jest prawda, tak się robi.
I byle jak. No może przy stole, ale
No ja niekoniecznie, nie zawsze. Nie zawsze przy stole.
ty nie? Ty nie.
A po to mam stół, prawda?
No właśnie. O, to jest taki zrobiony obwarzanek z ryżu. Może ja pokażę. Taki wieniec z ryżu, a w środek jest nakładany właśnie ten gulasz warzywny z dodatkiem mięsa.
No i oczywiście ostrość, sól, no to do smaku, tak?
Sól, pieprz do smaku, tak, ryż jest też nieposolony. I teraz posypujemy to natką i papryką czerwoną.
Natki nie żałujemy, bo tutaj jest bardzo dużo witaminy C.
To zdrowie, to jest zdrowie. Nie tylko żelazo tam jest też.
Tak, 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 ale witaminka też, nie?
Już mi się chce jeść.
No, niestety, Maju, musisz troszeczkę poczekać. Mój talerz nie jest jeszcze gotowy. Teraz posypiemy troszeczkę czerwoną papryczką.
Gościła nas w kuchni moja przyjaciółka Nataszka. Bardzo Ci dziękuję, kochana, że udostępniłaś nam, a dlatego właśnie nam udostępniła, bo możemy filmować i być tutaj w kuchni jest dobre miejsce, bo zazwyczaj to stoimy tyłem.
A resztę możemy tu rozsypać. Tak. Bo jest wyspa, prawda?
Jest wyspa, tak, i można tutaj...
A my tego nie mamy, Maju, niestety.
My nie mamy, mamy zwykłe normalne kuchnie, za małe mieszkania i w związku z tym tak to wygląda.
No to, Maju, pokaż może już ten całkiem gotowy talerzyk.
To teraz bardzo proszę, bardzo proszę, tak wygląda danie. Może podnieś, kochana, ten i podejdź bliżej i z bliska sfilmuj.
Jest biało, czerwono, pomarańczowo, zielono. I na pewno tak jak wygląda, tak będzie smakowało.
Tak będzie smakowało. I dziękuję bardzo za uwagę i polecam i życzę smacznego. Dziękuję bardzo.
Życzymy smacznego. Dziękujemy za uwagę.